Siemanko ludzie. Jest jakby co, nie wiem, co to są za jakieś chińskie kurde rzeczy. Przez jakiegoś moda mi się to robi, ale patrzcie. Chwilę temu nagrywałem odcinek, no i mi się nie nagrał do połowy. No i tak nic ciekawego nie przegapiliście. Po prostu znalazłem wioskę NPC, nawet na mapie jeszcze widać, zarąbałem trochę rzeczy im, tak mam te rzeczy. I bawiłem się z tymi modami. Dobra, modów jest troszeczkę, uprzyjemniłem mi grę, o króliczek. Chcę gdzieś skraftuję dom. Sorry, że nie ma tak długo odcinków na moim kanale, wiem. Nie. Muzyka w Minecrafcie. Zaraz sobie taką norkę. O, taką. To sobie tu przez chwilę żył. Sorry, że tak cicho mówię. Ale no jestem zmęczony. Jest poniedziałek wieczór. A wy oglądacie to we wtorek. Lub no, chociaż oglądacie to w środę. Ja to wrzucę we wtorek. Jak ktoś umie zrobić intro, bardzo bym za to dziękował. Bardzo, bardzo, bardzo bym za to dziękował. Epicko bardzo bym za to dziękował. Bo ja jestem takim murzynem. Nie umiem nic zrobić. No co się dzieje? Dynamic Light. Co jeszcze zmienić? Video settings na bright. Niech ktoś wie, co to są za rzeczy. Niech mi bardzo powie. Ja nie wiem. Co mi to diaksy pokazuje? Nie wiem, co to jest. Próbowałem to usunąć, ale mi się różne dziwne rzeczy włączyły. Siema. Dobra. Najpierw zrobię sobie jakiegoś zwierzaczka. Chodź. Królik. Chodź. Chomiczek.
Mam króliczka o nazwie Chomiczek. Chodź. Idziemy do chaty. Trzeba ja tu powiększę sufit. Dobra. Zejdź. Chomiczek. <laughs> Królik o nazwie Chomiczek. Jest chyba Treecapitator, z tego co pamiętam, lub Timber Mod. Sprawdzę. No które z tych modów? Ta lepsza, bo liście nie spadają. Zrobię sobie trochę drewna. Jezus. Będę miał dwa króliki w domu. Drugi będzie nazywał się Królikowaty. Chomiczek! Gdzie ty łazisz? Dobra, biegaj. Nie. Do domu. Chomiczki powinny być w normach podziemnych. Wyłaź. Bądź tu przez chwilę, zrobię drzwi i nie będziesz już uciekał. Nigdy! Nie wyjdziesz stąd już nigdy. No! Gdzie ten królik? Chomiczek! Na chatę! Parówko niemyta, na tibia! Boże, tu drzwi. No poczekaj, chomik. Nie zgadnę, nie. Jezu, ktoś na Skype'ie. Jezu, ktoś wszedł na Skype'ie i... Chomiczek! Do domu! Nie uciekaj. Chodź, idziemy do domu. I nie wychodź. Czekaj, otworzę drzwi, tylko tak szybko, by chomiczek nie upadł. Kokoman. Chodź, szybko, do domu, Kokoman. Masz, baw się z chomiczkiem. <laughs> Bawcie się. Jesteście teraz przyjaciółmi. No, no nie wstydź się. No. Bawią się króliki. Dobra, idę pokopać. Żelazo. Wiem, zrobię piec. Jakby co, niedługo zobaczycie vloga. Tak, vloga. Nie wiem, co mnie nachodzi, żeby takie coś nagrać. Poniżyć się totalnie, ale no. To będzie taka relacja z wycieczki. No z wyjazdu bardziej. Jadę do jakiegoś ośrodka na 2 dni, żeby odpocząć od Warszawy i tego nudnego życia tutaj. O, tak. Przydałaby się jedna pochodnia.
Dobra, niech te króliki się bawią. Dobra, Jezu, co ja robię? Nudne to się robi. Chomiczek, kokomen. Co? Koko, chomik. Koko chomik. Mieliście się bawić, a nie. Nie wstyd wam? Głupie króliki. Kurde, hobby nie mają. Za dzieci się biorą w takim młodym wieku. Do Jezus Maria. Chcecie zrobić jeszcze jednego małego królika, to się wkurzę. To dam wam bana w Tibii, bo mam 15 level maga. WT. <laughs> Nie, ja wcale nie gram w Tibie. Kiedyś grałem w Tibie przez trochę, ale znudziło mi się. Dobra, jakiś cave, ale to w innych odcinkach. Co to jest? Bo jeśli tam misiek jest ciemno. Dobra, 3 króliki są. Siemandzio. No! Biko mini. Gdzie Biko mini? Zejdź. No nie róbcie mi małych króliczków. Króliczki. Muszę zrobić awaryjne wyjście. What the fuck? Co to było? Wyjście, żeby króliki do niego nie miały prawa wstępu. Takie mój prywatne miejsce. Chciałyby wyjść, ale nie mogą. Na szczęście. Mam nadzieję, że nie słyszycie tego okropnego dzwonka. Do mojej mamy ktoś dzwoni. <laughs> Pewnie mój tata. O. Idealnie nad krzokiem. Dobra. Idę tam do moich króliczków. Pewnie już mam ich więcej. Jak tu wszedłeś, koko chomiku? What the fuck? Słyszę wilki. No, jakim boskim cudem? Boskim cudem. Co ja zrobiłem? No, jak? Jak?
Dobra, nazwę cię. Joman. Joman. Dobra. Boski cud. Kokomean. Bikomini. Joman. Chomiczek. Już mam tytuł odcinka. Inwazja królików. WT, WT, WTF. Kurde, ciągle słyszę, jakby gdzieś kliper chciał wybuchnąć, ale nie ma. Mam nadzieję, że zaraz mi tu nie wyskoczy kolejny mały królik. Chyba limit to jest 20. Dobra, wchodzę do tej jaskini. Na wypadek, jak coś się będzie działo, to włączę pistolet. Mam. Nie, no boję się. Nie no, takie podejrzane to jest. Ta żwirownia. W jakichś chińskich horrorach XX wieku. Dobra, ten odcinek będzie dobiegał końca, bo ja nie wiem, ile go nagrywałem, zapomniałem włączyć stopera. I to będzie już chyba koniec. Ty mały puszysty króliku! Bylon Zowiak. Blęzowiak się nazywa. No przestańcie, króliki, no. Nie macie pomysłów na życie. Boski cud. Patrzę się na ciebie. W twoje oczy! Twoje oczęta. Dobra, idę na dół. Jezus Maria, no. W co ja się wkopałem? Dobra, no to ja będę kończył. Siemanko, cześć, cześć. Ty gnomie! Muszę przecież się napić herbaty. Kornik. Nie mam nazwy. Dobra. I będę kończył. Siemanko. Cześć.